Internet ma ogromny wpływ na rozwój społeczeństw, na rozwój kultur. Śmiem twierdzić, że internet wywrze większy wpływ na społeczeństwa, o ile nie nastąpi jakiś kataklizm, niż wywarł Budda, Mahomet czy Jezus.
Bardzo dziękujemy za to e, przedstawienie. E, Nasz panel będzie dotyczył e-learningu biznesowego i takie pierwsze moje pytanie jest, jaki jest tak naprawdę stan aktualny e, wykorzystania e-learningu w biznesie? Czy organizacje czują potrzebę e-learningu? Czy wy jako firmy zajmujące się e-learningiem, czy czujecie, że ten rynek rośnie i że e, klienci zdają sobie sprawę z tych potrzeb? Jak, jak, jak wygląda e-learning w biznesie w Polsce anno Domini dwa tysiące jedenaście na ten, na ten moment?
Ja myślę, że jest coraz lepiej. Od tych dwunastu lat jest coraz większe zainteresowanie i coraz, wię-, coraz większa jest świadomość firm o potrzebie, o możliwości wykorzystania. Z tym, że no, patrząc na te rynki zachodnie, anglojęzyczne, no to, to cały czas jesteśmy bardzo, bardzo daleko w tyle i jak gdyby swoje wysiłki od tych no, co najmniej kilku lat skupiam na tym, żeby wyjaśnić, dlaczego my rozwijamy się dużo wolniej w tej dziedzinie.
Ja wywodzę się ze środowiska marketingowego, ze środowiska konkretnie marketingu farmaceutycznego i jakby widząc potrzebę, mam tu doświadczenie kilkunastoletnie, i widząc potrzebę wdrożenia takich projektów w firmach, w których kiedyś miałem przyjemność pracować, stworzyliśmy taką platformę, więc jakby moje doświadczenia wynikają od strony klienta, tak? Z wykształcenia jestem fizjoterapeutą, e-learningiem jako takim zajmuję się od kilku lat.
Oczywiście e-learning możemy zastosować w sytuacjach, w których chcemy rozwiązać najprostsze testy i z tym kojarzy się obecnie w dużym stopniu e-learning, ale swoje zastosowanie ma również e-learning w sytuacjach, gdy chcemy zweryfikować bądź wyszkolić kadrę przy znacznie większym skomplikowaniu wiedzy, którą chcemy przekazać. Obszarem, który dobrze charakteryzuje tak, taką sytuację, jest na przykład przemysł farmaceutyczny, gdzie z jednej strony chcemy przeprowadzić szereg testów weryfikujących wiedzę, ale muszą być one poprzedzone dogłębnym szkoleniem przedstawicieli, tak aby mogli posiąść odpowiednią wiedzę, która gwarantuje sukces na rynku farmaceutycznym, który jest teraz coraz bardziej wymagający.
Podstawowym czynnikiem wpływającym, czy skorelowanym, można powiedzieć, ze stopniem adaptacji e-learningu w organizacjach jest w ogóle postawa wobec uczenia i szkolenia ludzi, i rozwoju ludzi. Um, Im bardziej ta postawa, czy kultura, czy, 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 czy norma obowiązuje w organizacji, im bardziej organizacja stawia na to, żeby ludzie się rozwijali, im bardziej rozumie rolę rozwoju ludzi w swoim sukcesie biznesowym, tym łatwiej stosować również tą formę rozwojową jako, jako, jako jeden z elementów właśnie dbania o, o własny biznes. Od wielu lat badane są, przeprowadzone są badania na amerykańskim rynku szkoleń dotyczące, dotyczące sposobów, w jaki realizowane są szkolenia na rynku korporacyjnym. W roku dwa tysiące dziewiątym pierwszy raz te badania wskazały na to, że szkolenia tradycyjne są realizowane już, prze, już w poniżej pięćdziesięciu procent działań rozwojowych. W związku z tym można zaobserwować, iż coraz więcej szkoleń realizowanych jest drogą alternatywną poprzez zastosowanie nowych form szkoleniowych, również tych form e-learningowych. W Polsce odsetek szkoleń realizowanych drogą e-learningową szacuje na między dziesięć a piętnaście procent. Widać więc, jak dużą lukę mamy do nadrobienia i jak wiele jeszcze jest do zrobienia, aby, aby osiągnąć stan funkcjonujący w tak dojrzałej gospodarce pod kątem wykorzystania nowoczesnych technologii w szkoleniu.
Moje doświadczenia dotychczas z e-learningiem dotyczyły sfery naukowej, jako dziekan jednej ze szkół wyższych w Trójmieście akurat. Tam w roku dwa tysiące czwartym i dwa tysiące trzecim wprowadzaliśmy e-learning i to był mój jak gdyby kontakt typowo, typowo z taką sferą nauczania pewnych przedmiotów, no, akurat z zakresu marketingu, ekonomii. Taki był. I dopiero niedawno, kiedy zostałem odpowiedzialny w Polskiej Organizacji Turystycznej za działania związane z takim dużym projektem realizowanym w ramach funduszy unijnych. Jest to taki duży projekt Promujmy Polskę Razem. Wpadliśmy na pomysł cztery lata temu, jak i w jaki sposób zacząć się promować.
My jako Polska Organizacja Turystyczna szukamy nowych sposobów promocji naszego produktu turystycznego, zwłaszcza na rynki zewnętrzne i rynek krajowy. Pomysłem na wykorzystanie takiego nowego narzędzia, jakim jest e-learning, było to również potwierdzenie, że jest to nowy sposób dotarcia do nowych odbiorców naszej krajowej oferty. Platforma e-learningowa, którą stworzyliśmy, jest sposobem dotarcia również do takich, którzy dotychczas o Polsce nic nie wiedzą, do turystów zainteresowanych ewentualnym przyjazdem do naszego kraju, ale również do branży turystycznej, która mogłaby tworzyć oferty skierowane na rynek polski, przyciągając tym samym nowych odbiorców produktu turystycznego z rynków zewnętrznych.
Pomysł na to nie jest nowym. Wykorzystywany jest również przez inne narodowe organizacje turystyczne na świecie, ale myślę, że nasz system w porównaniu z innymi systemami i platformami e-learningowymi, które sam przeglądałem z innych krajów dostępnych w internecie, myślę, że jest bardziej rozbudowany, bardziej zabawny i bardziej przyjazny tym, którzy będą chcieli się przez tą platformę y, po prostu ją przejść. Myślę również, że jest to skierowane także do, tak jak powiedziałem, do branży i daje możliwość poznania Polski, zwłaszcza w kontekście nowych wydarzeń, które nas czekają. Mówimy tutaj o wydarzeniach, czyli naszych, naszych wydarzeniach promocyjnych związanych na przykład z euro, wydarzeniami związanymi z naszą y, obecnie przewodnictwem w Unii Europejskiej albo innymi działaniami promocyjnymi, które podejmujemy jako Polska Organizacja Turystyczna za granicą i w kraju. Do wyboru mamy prawie tysiąc szkoleń dotyczących atrakcyjności turystycznej Polski. Jest to podzielone na różnego rodzaju działy w zależności od zainteresowania danej osoby, która chciałaby się o Polsce coś dowiedzieć, i każdy uczestnik ma określoną ilość materiału do zaliczenia. Kończy się to certyfikatem. Ponad pięćdziesiąt szkoleń z zakresu dwunastu głównych tematów z zakresu marketingu, niezbędne informacje skierowane do branży i do osób zajmujących się turystyką w regionach. Drugi blok jest to blok zagraniczny, w którym mamy poprzez język polski, niemiecki, angielski i francuski właśnie pewnego rodzaju panel uzupełniony o zdjęcia, o ciekawe informacje dotyczące atrakcyjności turystycznej Polski. Jest to bezpłatna platforma. Miejmy nadzieję, że jest to także inne pokazanie Polski i zachęcanie zwłaszcza tych, którzy o Polsce nic nie wiedzą, albo również tych, którzy dotychczas w swoich ofertach jako turoperatorzy na rynkach zewnętrznych takiej oferty dotyczącej Polski nie mają, również zachęcenie ich do tego, żeby Polskę włączyć w swoją ofertę.
Należy spodziewać się tego, iż nastąpi zmiana w procesie edukacyjnym, którą zaobserwujemy w najbliższych latach. Oczywiście spodziewajmy się tego, że sam e-learning będzie się jeszcze dynamicznie rozwijał i coraz chętniej i częściej organizacje biznesowe, jak również sami użytkownicy pracujący na rynku B dwa C będą, będą korzystać z rozwiązań e-learningowych, ale ogromna perspektywa rozwoju rysuje się przed rynkiem Serious Games i chciałbym powiedzieć, iż jest to jeden z najbardziej dynamicznych i wzrostowych rynków, który również w Polsce powinien w najbliższych latach stworzyć perspektywę rozwoju dla firm, które będą tam pracowały. W tej chwili nie powinniśmy rozmawiać o tym, czy Serious Games. Powinniśmy wyłącznie rozmawiać o tym, kiedy oraz jak. Jeżeli dzięki wyćwiczeniu pewnej sekwencji zdarzeń Służby na wyspę przyjechałyby godzinę wcześniej i dzięki temu zostałoby ocalonych kilka żyć młodych ludzi, czy warto jest zainwestować sto tysięcy dolarów w gry typu Serious Games? Nie wiem, czy Państwo sobie zdają sprawę, że te właśnie działania związane z grami zdarzeniowymi, z ćwiczeniem określonych sekwencji, przekładają się po prostu zwyczajnie na nasze życie.